Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali sobie o tym, jak skutecznie przygotować się do pierwszych zawodów pływackich. Rady tutaj przedstawione będą nie tylko dla zawodników Masters, ale również dla dzieci i młodzieży, którzy rozpoczynają swoją przygodę ze współzawodnictwem już od najmłodszych lat. Serdecznie zapraszam. Po pierwsze sen. Bardzo ważna sprawa i tu już trzeba zacząć od tego dnia poprzedzającego nasze zawody, ponieważ na około godzinkę, dwóch godzin przed snem najlepiej jest poczytać książkę, odpocząć troszkę od ekranów, laptopów, telewizorów, smartfonów, tak żeby nasz mózg spokojnie mógł sobie wejść w te najgłębsze fazy snu i żebyśmy byli w stanie przespać całą noc spokojnie. Najlepszym punktem i uwagą, jaką tu można sobie dać, jest to, żeby spać około ośmiu do dziewięciu godzin, żebyśmy się czuli w pełni zrelaksowani, ale też tutaj w cudzysłowie nie przespani, żeby tego snu nie, nie odwlekać w nieskończoność, bo to też nie będzie dla naszego organizmu dobre. I jeszcze jedno, jak już idziemy spać, warto jest zadbać o to, żebyśmy mieli rolety zasłonięte, żeby w pokoju panowała totalna ciemnia, żeby promienie słońca rano, zaraz jak tylko będzie się słoneczko budzić tego dnia, żeby po prostu nie świeciło nam na twarz, żebyśmy nie wstawali, nie rozpraszali się i byli w stanie dospać do wspomnianych wcześniej ośmiu do dziewięciu godzin. Kolejną sprawą, którą warto zrobić po przebudzeniu, jest poranna toaleta. Tutaj w tym przypadku nazwałem to po prostu prysznic, bo skupiamy się na wodzie. Powinna być ona letnia. Jeśli bierzemy taką kąpiel w dniu zawodów, woda powinna być letnia, nie powinna być gorąca, ponieważ aż nadto rozszerzy to nasze naczynia krwionośne, sprawi, że nasz organizm będzie w takiej fazie wypoczynkowej, możemy się poczuć zbyt błogo, a zależy nam na tym, żeby tego dnia być w pełni zmobilizowanym. I jeszcze jedna rzecz, ten prysznic, pomimo że jest to letnia woda bliżej do chłodnej niż ciepłej, ważne jest, żeby nie trwał jakoś bardzo długo. Chcemy się po prostu umyć, czuć się świeżo, ale też troszkę się obudzić po przebudzeniu. Kolejną sprawą jest golenie się, które można, ale nie trzeba praktykować. Prawdą jest, że ogolone ciało stwarza mniejszy opór w wodzie, ale należy pamiętać o tym, że raz ogolone jakieś części ciała, później w tym miejscu odrastają dużo grubsze i dużo częściej się pojawiające włosy. Także wybór należy do nas. Warto to zrobić, na pewno troszkę setnych jesteśmy w stanie urwać, ale trzeba pamiętać o konsekwencjach. Jeśli to są nasze jedne zawody na rok i nie są jakieś mega ważnej rangi, myślę, że można to sobie spokojnie darować. Kolejna sprawa to śniadanie. Najważniejszy posiłek podczas dnia. Bardzo wiele razy na pewno to słyszeliśmy. Tutaj też należy się cofnąć o jeden dzień poprzedzający zawody, żeby to był tak zwany dzień ładowania się. Ładowania się, czyli jedzenia w dużej ilości węglowodanów złożonych, takich jak kasza, ryż. Należy zadbać o to, żeby było tego dnia dużo posiłków, około pięciu, sześciu, I należy również pamiętać o tym, żeby regularnie się nawadniać. Tego dnia, jak już sobie wstaniemy, pamiętamy o tym, że jemy tylko sprawdzone rzeczy. To nie jest czas na eksperymentowanie, na łapanie się za coś, czego wcześniej w naszej diecie nie było, bo po prostu może się to skończyć problemami żołądkowymi, których tego dnia na pewno, na pewno nie chcemy. Śniadanie powinno być obfite w węglowodany, powinno się mieścić w granicach od pięciuset do dziewięciuset, nawet do tysiąca kilokalorii. Chcemy zadbać o to, żeby tego dnia zjeść dużo warzyw, ale jeśli wcześniej ich nie jedliśmy i mamy podejrzenia, że któreś mogłoby nam zaszkodzić, no to to nie jest dzień po prostu na eksperymenty, jak już wcześniej sobie wspomnieliśmy. Na deser możemy się poraczyć jakimś owocem, na przykład bananem, jabłuszkiem. Takie przykładowe śniadanie, jakie warto by sobie tutaj przytoczyć, jest to na pewno śniadanie lekkie, takie, które nam nie zawiśnie, szybko zostanie strawione, a to, co zjemy, będzie się w przeciągu kolejnych godzin pomału uwalniać. Czyli na przykład dwie kanapki z masłem, miodem lub dżemem, płatki owsiane lub jaglanka z owocami albo suszonymi, albo sezonowymi, w zależności o jaką porę mamy zawody, orzechami, sezamem, nasionami słonecznika. Oczywiście jeśli ktoś na żadne z tych rzeczy nie jest uczulony. Dodatkowo przed albo po tym, w zależności czy za- wolimy zaczynać od słodkiego, czy od tego wytrawnego, kanapka z szynką, serem żółtym, ogórkiem zielonym, pomidorem, pieprzem i solą. Ogórek zielony dlatego, że jest lżejszy niżeli kiszony, kwaszony, więc jeśli mamy taką możliwość, polecam go po prostu wybrać. Kolejna sprawa to jest pakowanie się na zawody. Niby oczywista oczywistość, ale kilka dzisiaj jeszcze będzie takich punktów i te, które były do tej pory na pewno też, gdzie wydaje nam się, że jest wszystko jasne, ale warto o nich sobie powiedzieć, żeby o niczym nie zapomnieć. Pakowanie się na zawody najlepiej według mnie jest zrobić na dzień przed, ale jeśli nie mamy takiej możliwości, wolimy to zrobić tego samego dnia, nie ma sprawy, ale ważne jest to, żeby to zrobić na spokojnie, z chłodną głową, nie spiesząc się, żeby po prostu o niczym nie zapomnieć. A jeśli chodzi o zawody pływackie, co należałoby zabrać? No według mnie powinny być to spodenki pływackie, takie treningowe, w których zrobimy sobie rozgrzewkę, ewentualnie dwie pary, jeśli mamy dwa bloki startowe. Powinny być to klapki lub też tenisówki. Ja polecam jednak zakryte nogi, czyli tutaj tenisówki, jakieś buty, ciepłe skarpetki do tego, bluzę, dwie pary koszulek, jakby nam któraś się przemoczyła bądź też przepociła, ręcznik, spodenki startowe, bądź też dwa rodzaje, jeśli mamy taką możliwość, jeśli też będą dwa bloki startowe, bądź długie przerwy między jednym a drugim startem, żebyśmy byli w suchych. Skarpetki, jak już sobie wcześniej powiedzieliśmy. Ważna sprawa, dwie pary czepków, różnie bywa, czasem nawet czepek nowy, też miałem kiedyś taką sytuację, założony pierwszy raz po prostu pękł, rozkleił się. I dwie pary okularków, pójdzie nam gumka od okularków, to nie jest wtedy czas, bo przeważnie zakładamy je tuż przed startem, nie jest to wtedy czas na wymianę tej gumki, tylko po prostu założenie nowych okularków.
i nie martwienie się tym, że coś podczas wyścigu pójdzie nie tak. Kolejna rzecz to jest relaks, też bardzo ważna sprawa. Relaks zarówno ten poprzedzający dzień startowy, żeby sen mieć spokojny, żeby nie myśleć o tym, ale też w samym dniu zawodów warto zrobić coś, co się lubi, na przykład poczytać książkę, pograć sobie w gry komputerowe, jeśli ktoś lubi, posprzątać, zrobić coś, żeby po prostu uwolnić myśli, iść na spacer z psem, cokolwiek, co sprawi, że nasza głowa będzie luźna, ale jednak po troszku zmobilizowana do tego, co nas czeka w dalszej części dnia. Kolejna sprawa są to suplementy. Nie będziemy się nad nimi dzisiaj rozwodzić. Staram się dzisiaj tak w pigułce o wszystkim powiedzieć. Natomiast jeśli kogoś bardziej zainteresuje dany podpunkt, proszę dać znać w komentarzach. Myślę, że taki film również się pojawi. Jeśli chodzi o suplementy, to tak samo jak z jedzeniem tego dnia, nie eksperymentujemy. Jeśli nie wiemy, jak coś na nas działa, to dzień zawodów nie jest dniem, kiedy powinniśmy próbować jakichś nowych rzeczy. Najlepiej jest się skupić na węglowodanach prostych, czyli na przykład wzięcie jakiegoś batonika energetycznego, kawa, tylko też trzeba pamiętać, że w tej pierwszej fazie, jakbyśmy spojrzeli na wykres, mamy dość duży zastrzyk pobudzenia, prosto rzecz ujmując, natomiast po paru godzinach mamy wręcz poniżej tego poziomu, z którego zaczynaliśmy. Więc warto jest znać swój organizm, jak reagujemy na daną rzecz i tak spróbować jej użyć, żeby jak najwięcej z tego po prostu skorzystać. I jeszcze jedna rzecz, którą warto mieć ze sobą, jest to napój izotoniczny. Ja osobiście używam takiego domowego napoju izotonicznego, jak ktoś będzie zainteresowany, jaki to jest, jakie są składniki, też proszę dać znać w komentarzu. Na pewno odpowiem na to pytanie. Kolejną sprawą jest już ostatni posiłek, który będziemy jeść w warunkach domowych, czyli nasz obiad. Warto by było, żeby na talerzu było dość kolorowo. Im jest bardziej kolorowo, tym prawdopodobnie ten posiłek będzie dla nas zdrowszy i będziemy w stanie wykorzystać z niego więcej dla siebie, niżeli jak on by był jakiś bardzo jednolity. Obiad ma być lekkostrawny, najlepiej z węglowodanami uwalniającymi się długo po posiłku, tak jak już sobie wcześniej o tym mówiliśmy. I co przykładowo można, można zjeść na taki obiad? Przykładowo może być to makaron z kurczakiem pokrojonym w kostkę z ulubionymi przyprawami, do tego sałatka warzywna zawierająca pomidora, ogórka zielonego, sałatę, nasiona dyni, słonecznika, to wszystko wymieszane z jogurtem naturalnym. Wszystko to, co lubimy, wszystko to, co jest w miarę możliwości chude, bo kurczak jest chudym mięsem i co jest w stanie nam nie zaszkodzić, a pomóc w dłuższej perspektywie. Kolejna sprawa jest to dojazd na zawody. Też niby oczywista oczywistość, ale tutaj takie dwa punkty ode mnie. Po pierwsze, najlepiej jest sprawdzić wcześniej drogę. Na mapach teraz mamy świetną technologię, więc czasem warto sprawdzić natężenie ruchu ulicznego w tych rejonach, nawet jeśli znamy dany obiekt.
a na przykład nie bywamy na nim w soboty bądź też w niedzielę, warto jest sprawdzić, jak jest tam z ruchem danego dnia i warto też założyć sobie jakiś, jakąś taką poduszkę bezpieczeństwa, rezerwę, że wyjadę wcześniej, niżeli mi pokazuje na przykład mapa, żeby być wcześniej, nie stresować się niczym i na spokojnie wszystko zdążyć wykonać. Następna sprawa jest to rejestracja i mówimy tutaj o sytuacji, kiedy ktoś jest zawodnikiem niezrzeszonym, na przykład ja, ponieważ jeśli ktoś przynależy do klubu, wszystkie te formalności prawdopodobnie załatwia trener, także nie ma się czym martwić. Natomiast dla niezrzeszonych po przyjeździe na zawody, zanim pobierzemy taki swój pakiet startowy, zgłosimy swoją gotowość, trzeba podejść do jakiegoś punktu, najczęściej jest on dość dobrze widoczny, prawie że na wejściu. Trzeba podać swoje imię i nazwisko, dostajemy jakiś pakiet startowy, jakąś na przykład plakietkę, zawieszkę, picie, cokolwiek. Później dostajemy kluczyk do szatni, idziemy się na spokojnie przebierać. Kolejny punkcik to rozgrzewka na lądzie. Ważna sprawa. Po pierwsze, nie może być ona za bardzo męcząca, no bo wiadomo, jeśli za bardzo się nią obciążymy, to później tej energii nam troszkę może zabraknąć na, na nasz start właściwy, ale z drugiej strony ma nas dobrze przygotować do startu, więc trzeba się rozgrzać, nie za bardzo zmęczyć, ale też nie tylko postać i pomachać rękoma, bo to za wiele nam nie da. I tutaj taka przykładowa rozgrzewka z mojej strony. Początkowa jest to rozgrzanie stawów skokowych, czyli na przykład krążenia tymi stawami skokowymi. Później mamy dwadzieścia pajacyków, równie dobrze może być tutaj coś innego, w zależności jakim miejscem dysponujemy i jaka jest nawierzchnia. Coś, żebyśmy początkowo zwiększyli swoją temperaturę ciała. dwadzieścia podskoków w miejscu obunóż, World Greatest Stretch, to też nam się może przydać. Siad w pozycji dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt stopni, to szczególnie dobre na biodra, dla żabkarzy chociażby. Krążenia bioder, krążenia ramion obrącz w przód, na przemian stronne krążenia ramion w tył. I teraz ostatni punkcik, coś co nas pobudzi nasz układ nerwowy do działania, zmobilizuje nas. To będzie dwa razy po pięć maksymalnych wyskoków do góry, z długim czasem ładowania, z oddaniem maksymalnego wyskoku i na przykład dwa razy po cztery, po trzy pompki z maksymalnym oderwaniem się od ziemi. Czyli uginam łapki i w momencie wyprostu staram się podbić lekko do góry. Takie pompki eksplozywne. Kolejna sprawa to rozgrzewka w wodzie, która również w dużym stopniu zależy od tego, jakie warunki panują na danym obiekcie, ile jest torów dostępnych, ile jest zawodników zgłoszonych, ile jest miejsca na wykonanie jej. Taka moja przykładowa propozycja to będzie trzysta metrów luźnego rozpływanka, cztery razy dwadzieścia pięć luźno, ale z akcentem, że ostatnie pięć metrów przed ścianą do swojego stylu płyniemy na maksa, czyli w delfinie będą to ze dwa trzy ruchy, w kraulu to też to będą ze cztery ruchy, grzbiet, żabka, bardzo podobnie.
Następnie cztery razy dwadzieścia pięć luźno, ale z maksymalnym dopłynięciem do nawrotu, około tam dwóch, trzech ruchów przed nawrotem na maksa, plus pięć metrów pod wodą, również bardzo mocna praca pod wodą. Później trzy razy skok startowy z maksymalną pracą pod wodą, z wyjściem ewentualnie dwa trzy ruchy, stop i sto metrów luźniutkiego rozpływania. Idziemy do szatni, przebieramy się i jesteśmy gotowi na rozpoczęcie zawodów. Jesteśmy już po uroczystej defiladzie, po przywitaniu, otwarciu zawodów, idą pierwsze starty. Ważną sprawą jest zapoznanie się, jeśli nie płyniemy w pierwszej serii otwierających zawody, zapoznanie się z tym, po jakim czasie sędzia główny puszcza serię, ile czasu mniej więcej upływa od komendy na miejsca po start. Ważna sprawa, bo czasem bywa z tym różnie, czasem jest od razu na miejsca hop, znaczy ten sygnał elektroniczny startu, czasem jest na miejsca i dopiero hop. Niby mała sprawa, ale dość ważna, szczególnie na tych dystansach sprinterskich, jeśli chcemy powalczyć o każdą setną sekundy. Ważna sprawa, jak to zrobić, żeby się wstrzelić. Czasem trzeba zaryzykować, w zależności na jakim stopniu przygotowania jesteśmy. Zakładamy spodenki startowe, tak zwaną skórę, też troszkę wcześniej. Najlepiej jest w niej trochę wcześniej popływać, chociaż na jednym treningu przed zawodami, żeby wiedzieć, ile czasu ją zakładamy, jak ona nam leży, z czym może być największy problem podczas jej zakładania. Następnie zgłaszamy się na start, czyli ustawiamy się tam, gdzie jest dużo ludzi. To pewnie będzie świadczyć o tym, że tam są rozdawane karteczki startowe jeszcze przed tym startem. Fajnie by było posłuchać sobie swojej ulubionej muzyki, która nas motywuje, przeczytać jakiś motywujący cytat, obejrzeć fragment filmiku, który nas zmotywuje, postarać się mieć otwartą głowę, ale być skupionym na to, co zaraz nadejdzie. Można sobie zrobić wizualizację, czyli część treningu mentalnego, o którym swoją drogą, jak część Państwa będzie chciała, nagramy sobie osobny materiał. Jak już pobierzemy tą karteczkę, ustawiamy się w kolejności od najdalszego toru względem nas, więc idzie tor pierwszy, jeśli mówimy od tamtej strony, drugi, trzeci, my na przykład płyniemy sobie na torze piątym na dziesięciotorowej pływalni, więc jesteśmy gdzieś po środku, ustawiamy się na środku, podchodzę, daję karteczkę, bądź też mówię, że ja to ja. Jeśli nie ma karteczek, można się oblać wodą przed startem z kubełka, żeby troszkę obniżyć temperaturę swojego ciała, bardziej ją przystosować do tego, co zaraz będzie po wpadnięciu do wody. Ja osobiście tego nie robię, na mnie to nie działa, ale myślę, że dla każdego co innego. Zakładamy czepek, okularki, czekamy aż dopłyną osoby z poprzedniej serii, czekamy na sygnał, no i się dzieje, co się dzieje.
Co się dzieje? Dzieje się wyścig, jest nasz start. Podczas niego staramy się wypełniać swoje założenia, ustalenia, które mieliśmy sami ze sobą, bądź też z trenerem. Staramy się skupić na sobie, a nie na innych. Nie rozgrywam tego wyścigu dla innych, tylko rozgrywam go dla siebie i myślę, że tą ideę najlepiej mieć gdzieś tam w pamięci podczas płynięcia. Możemy kontrolować osoby na torach obok nas, jeśli płyną, w ramach tego, czy robimy to szybko, czy za wolno, jak tam konkurenci, ale w głównej mierze staramy się skupić na sobie. I pamiętamy o tym, że walczymy z czasem, a nie z miejscem. Szczególnie jeśli chodzi o zawody Masters, zdarza się czasem, że osoby dużo starsze płyną z dużo młodszymi, bo takie mają podobne czasy zgłoszeniowe i jeśli nawet ta osoba dopłynie ostatnia albo przedostatnia w swojej serii, nie oznacza to, że nie ma szansy na dobre miejsca w klasyfikacji generalnej. Więc staramy się walczyć samemu ze sobą, a rezultaty zobaczymy później, jak już wszyscy z naszej konkurencji popłyną. Jeśli jesteśmy na zawodach, gdzie mamy więcej niż jeden start, to po wykonaniu tego pierwszego startu staramy się totalnie odciąć od tego, co przed chwilką zrobiliśmy. Czas na analizy przyjdzie kiedy indziej. Zdejmujemy czepek i okularki. Na pewno tam pod naszą czachą jest bardzo duże ciśnienie, więc trzeba je troszkę upuścić. Jeśli jest taka możliwość i jest druga pływalnia obok do rozpływania, warto się rozpływać, troszkę zbić kwas mlekowy z naszego organizmu. Jeśli jest więcej czasu, można również zmienić spodenki startowe na następne albo na chwilkę je zdjąć, założyć zwykłe krótkie spodenki i dopiero tuż przed startem założyć kolejne, kolejną skórę. Zjeść coś lekkiego, ale też nie za dużo, na przykład właśnie połówkę banana, troszkę batonika energetycznego i skupić się tylko i wyłącznie na tym, co będzie przed nami, a to, co było za nami, to tak jak już sobie wspomnieliśmy wcześniej, będzie później jeszcze na to czas. Następna sprawa, jak już jesteśmy po tym drugim starcie, jest wszystko fajnie, wszystko nam się udało, byliśmy w pierwszej trójce, to chwała nam za to, wielkie gratulacje. Jest szansa, że dostaniemy dyplom albo nawet medal, więc czekamy, aż speaker wyczyta nas, podchodzimy sobie w okolice podium, czekamy, wyczytują nasze imię i nazwisko, wchodzimy na dany stopień na podium, no i mamy swoją chwilę chwały. I ostatnia sprawa, po takich zawodach warto jest się nagrodzić. Nagrodzić za coś, co zrobiliśmy dobrze, jeśli uważamy, że rzeczywiście zrobiliśmy to dobrze. Czyli po prostu zjeść coś dobrego, nawet jeśli na co dzień nie jadamy, a lubimy raz na jakiś czas jakiś fast food, pójść do kina, spędzić czas z rodziną, spełnić jakieś swoje małe marzenie, które do tej pory czekało, bo nie było na to czasu, zrobić coś, żeby nasz organizm wiedział, że wykonaliśmy kawał dobrej roboty I z tym nastawieniem pełni satysfakcji zacząć się przygotowywać do kolejnych zawodów. Samych sukcesów życzę w roku kalendarzowym dwa tysiące dwudziestym trzecim, jak najwięcej medali, pucharów i rekordów i my słyszymy się już za tydzień. Do usłyszenia.